Witam Państwa po trochę dłuższej przerwie na serwis informacyjny. Ze mną moi kolejni, no i tym samym ostatni goście w dzisiejszym środowym odcinku programu Galaktyka Pomerania, Arson i Cartman, młodzi szczecińscy raperzy. Witam Was bardzo serdecznie.
Witamy.
Dzień dobry.
Powiedzcie, spotykamy się dzisiaj, widzę Was tutaj jako duet, ale od kiedy w takim duecie tworzycie i, i od kiedy można Was jako Arson i Cartman spotykać i identyfikować jako duet?
E, Współpracę zaczęliśmy na początku tego roku. E, Ja w zeszłym, w zeszłym roku e, nagrałem demo, e, po czym poprosiłem Arka, żeby stwierdził, co o nim sądzi. No i on uznał, że jest bardzo fajne, chociaż nie było. Ale, e, po czym poprosiłem go, żeby e, dopisał jak, jakieś może słowa, czy coś takiego. No i jakoś tak zawiązali, zawiązaliśmy taką współpracę.
A jak wygląda w ogóle wasza praca? Kto, kto pisze, kto, kto tworzy bity?
Y, To wygląda tak, że tutaj Cartman zazwyczaj robi, znaczy zazwyczaj, zawsze robi bity i potem jakoś się dzielimy, kto na przykład pisze pierwszą zwrotkę, kto drugą, albo refren i jakoś to zawsze piszemy.
Jak to wygląda? E, powiedzcie, kim się inspirujecie? Czy, czy macie takich twórców, na których się wzorujecie, czy czerpiecie inspiracje z, z ich muzyki?
Muzycznie ja się inspiruję przede wszystkim ciężką elektroniką, e, a tekstowo, a jak również stylowo staram się nie zrzynać od nikogo, staram się znaleźć jakiś własny styl.
E, tworzycie dosyć ciężki rap. Powiedzcie, dlaczego e, akurat ten ciężki rap i, i skąd w ogóle taka decyzja, bo to rzadkość.
Z bardzo prostego powodu. Na zachodzie, w Wielkiej Brytanii, jak również w Ameryce, taki gatunek muzyczny jest bardzo popularny w tym momencie. A Polska z pewnym opóźnieniem zawsze przejmuje różne trendy. No i uważam, że bardzo niedługo taka muzyka wejdzie jakby na polskie salony No i uważamy, uważam, że mamy na tyle duży potencjał, żeby rozpropagować po prostu taką muzykę.
No właśnie, a powiedzcie, jak to jest z modą na rap? Czy to jest w ogóle moda na rap, czy rzeczywiście te osoby, które słuchają od lat tej muzyki, zostają jej wierni? Czy ostatni film Jesteś Bogiem sprawił, że wasi rówieśnicy nagle stali się wielkimi fanami paktofoniki i, i, i w ogóle środowiska związanego z rapem, czy rzeczywiście są stali w uczuciach, można tak powiedzieć?
Mm, Ja myślę przede wszystkim, że ten film to poniekąd mógł wpłynąć, ale myślę, że nie w takim stopniu, aby ktoś nagle stał się fanem polskiego hip-hopu, tylko mógł się stać ewentualnie fanem tam właśnie Paktofoniki, o której jest ten film. No i... Hmm.
A o czym piszecie? Tak, żeby sprecyzować, czego dotyczą te teksty, czym się inspirujecie? Czy to jest otaczający was świat, przeżycia, uczucia?
Ym, na naszej epce tutaj są wyłożone, to ogólnie piszemy o wszystkim, staramy się pisać o wszystkim. Staraliśmy się pokazać, co mamy do pokazania ludziom, no i dlatego też nazwaliśmy naszą epkę Popisy, żeby po prostu pokazać, na co nas stać.
No właśnie, epka Popisy, którą można zdobyć, jeżeli napisze się do was, na przykład na waszym profilu facebookowym. Jak was znaleźć?
Wpisując Arson Cartman na Facebooku.
Strona internetowa, blog?
Ym, Nie mamy strony internetowej, ale na YouTubie też mamy swój kanał i tam też można nas znaleźć.
Co dzisiaj e, zaprezentujecie? Będą to trzy utwory. I jedna premiera, drodzy Państwo, po raz pierwszy w telewizji Pomerania.
Tak, po raz pierwszy kiedykolwiek tak naprawdę. Zrobiliśmy ten utwór w poniedziałek, w jakieś pół godziny. Także może być ciekawie. I dwa numery dodatkowo z owej epki.
E, jaka jest kondycja rapu w Polsce? Jak, jak ta muzyka e, jest przyjmowana przez masy? Czy ubolewacie trochę nad tym, że w telewizji promuje się jednak e, muzykę popową, rock, ale jednak nie rap? I jak to jest z waszego punktu widzenia?
Mi się wydaje, że rap w Polsce jest w bardzo dobrej kondycji, ponieważ jest od dosyć dawna w naszej kulturze i rozwija się moim zdaniem w bardzo dobrą stronę. A media no, promują bardziej jakichś wykonawców popowych, no bo to jest lepiej przyswajalne dla ludzi moim zdaniem, bo nie każdy może zrozumieć jakieś tam hip-hopowe piosenki, no a pop to można sobie posłuchać, podreptać i...
Słyszałam, że Cartman zaczął swoją karierę i przygodę z muzyką, jak miał jedenaście lat.
No tak jakoś wyszło.
No i jak to wyszło, że jedenastolatek nagle e, myśli i czuje, że muzyka jest jego całym światem? Czy to rzeczywiście już w wieku jedenastu lat i aż do dziś, przez sześć lat, taki związek z muzyką? Jakie były te początki?
Wyglądało to tak, że grałem od wieku sześciu lat na perkusji i zostałem odnaleziony przez dwóch starszych kolegów. Założyliśmy razem zespół. No i jakoś tak zaczęliśmy razem grać, zaczęliśmy grać koncerty.
No i w pewnym momencie też zacząłem poszerzać horyzonty. Zainteresowałem się też inną muzyką niż wtedy wykonywałem, właśnie hip-hopem. Starałem się rozwijać po prostu.
Też taka u ciebie dosyć specyficzna droga od rocka do rapu. To jest trudna droga, czy, czy po prostu jakoś płynnie u ciebie to przeszło jedno w drugie?
Yy, raczej płynnie. Yy, słuchałem bardzo długo właśnie rocka i metalu, yy, po czym kolega z innego zespołu zainteresował mnie muzyką elektroniczną. Yy, bardzo mi się to spodobało. Yy, po czym jakoś tak właśnie bardzo gładko przeszedłem też do hip-hopu yy, ciężkiego i nieciężkiego i, i tak jakoś zostało.
A jak było w twoim przypadku, Arson? To zaczęło się po spotkaniu z Cartmanem, czy, czy jakoś wcześniej ta miłość do muzyki się w tobie narodziła?
Ogólnie to znamy się z Cartmanem od pięciu lat. No i słyszałem tam właśnie, że grał w zespołach metalowych. Ja ogólnie w świecie muzyki to jestem tak, z powietrza się wziąłem. I Cartman mnie właśnie zainteresował swoim demo, które tam nagrał, poprosił mnie o opinię. No i jakoś tak wyszło, że się, że się też zacząłem tym interesować.
Drodzy Państwo, chłopaki, dziękuję za rozmowę. Arson i Cartman za chwilę na scenie programu Telewizji Pomerania w programie Galaktyka Pomerania pierwszy raz e, usłyszymy premierowy kawałek, który powstał w ten poniedziałek.
Dziękujemy.
E, Ja się z Państwem żegnam, zostawiam Państwa w dobrych rękach, z dobrą muzyką. E, Spotykam się z Państwem już jutro o stałej porze, o godzinie siedemnastej. Za dziś dziękuję. Krótki dżingiel, przerywnik, no i na scenie chłopaki. Dziękuję, do widzenia.
Dobra, zaczynamy od singla z naszej epki. Nazywa się Ej Czasie. Jedziemy. Czas, niby prosty temat, ale jak się nad nim zastanowisz, to złapie cię histeria. Spójrz w przeszłość, powspominaj, pomyśl, uświadom sobie, jak dawno obrałeś obecne drogi.
Obrałeś obecne drogi.
Wszystko przemija, korzystaj z tego, byś nie żałował, że z tobą już tego nie ma.
Łap dzień, jak powiedział ktoś mądry. To niełatwe, ale, ale nie bądź rozsądny. Pamiętaj, świat do odważnych należy, a czas nie ustrzeże się od siebie kradzieży. Przestań przekładać, mówić, że zaczniesz jutro, zacznij tu i teraz, nawet jeśli ci trudno. Chcesz być wielki, wiesz, nie chodzi tu o picie mleka. Chodzi o konsekwencje w dążeniu do celu, który nie będzie czekał. A propos celu, to jest chytre stworzenie, współpracuje z czasem, pragnie, byś nie został bestsellerem. Ej, czasie, sprawdź, czy jeszcze ze mną jesteś, czy wskazówkami dalej obracać będziesz. Nie podbijesz świata, nie wychodząc z cienia. Chcesz być ponad tym? Zacznij od podziemia. Ej, czasie, sprawdź, czy jeszcze ze mną jesteś, czy wskazówkami dalej obracać będziesz.
Czy nie zabłądzisz podczas wędrówki krętej?
Oddaj śmiech, gdy będziesz chciał zaoferować więcej.
To dopiero początek.
A. Jo. A, a, a.
Te same tematy, tematy powtarzane w kółko. Teraz imprezy w klubach, Czas jak prawo, nie działa wstecz.
kiedyś podwórko.
Czas tyka tik-tak, a ty rany lecz. Pogódź się z tym, że czasem trzeba Z czasem zrozumiesz, nie ma rzeczy niezbędnych.
coś poświęcić.
Komu w drogę, temu czas. Pieniądz ucieka.
Raz, raz,
goń go, nic nie jest za darmo. Pieniądz szczęścia nie da, ale zawsze go mało. Mówisz, że czas nie zając, nie ucieknie.
Jak nie? Przecież widzę, jak tu biegnie.
Atłas dobra sprawa, szkoda go jak czasu. Może szkoda, ale bardziej stracić przyjaciół. Nie czas żałować róż, gdy płoną lasy. Co mam powiedzieć?
Chorzy ludzie, chore czasy. Ej, czasie, sprawdź, czy jeszcze ze mną jesteś, czy wskazówkami dalej obracać będziesz. Nie podbijesz świata, nie wychodząc z cienia. Chcesz być ponad tym? Zacznij od podziemia. Ej, czasie, sprawdź, czy jeszcze ze mną jesteś, czy wskazówkami dalej obracać będziesz.
Czy nie zabłądzisz podczas wędrówki krętej?
Odnajdź mnie, gdy będziesz chciał zaoferować więcej.
Ciemna noc, tylko latarnia przede mną, dziś się ledwie, ale widzę cię na pewno. Wiem to, dostrzegam cię od razu, ty nie jesteś obojętny. Kim tu jesteś, co tu robisz, tego nie wiem. Wierz mi, jesteś coraz bliżej już na wyciągnięcie ręki. Jest tu tylko Arson Cartman i ich niespokojne dźwięki. Stoimy twarzą twarz, nie widziałem cię od wieków. Jesteś tym prawdziwym, choć za ciebie
podszywało się wielu.
Samozwańczy fani udający mnie i ciebie. Nie wierzyli w naszą siłę, nawet nie wierzyli w siebie. Dobrze, że tu jesteś, bo zwątpiłem w twe istnienie. Jest dla ciebie propozycja, w grę nie wchodzi Nóż na twoim gardle, tylko przeszłość swoją popatrz.
odrzucenie.
Za daleko już zaszedłeś, żeby się wycofać. Nie szuka wzrokiem wyjścia, tych drzwi już dawno nie ma. My jesteśmy ciemnością, a twoje światło umiera. Twoje światło umiera. Umiera też nadzieja, murów miasta już nie ma. Umarło wszystko oprócz A K pokolenia. Przejdź się z nami między tymi ulicami, dołącz do naszej kompanii, my przez hip-hop zwerbowani. Przejdź się z nami.
Jesteśmy zapomniani, stajmy się legendami. A,
przejdź się z nami pod ciemnymi chmurami, my ciskamy wersami, niczym Zeus piorunami.
Przejdź się z nami, wznieśmy się ponad górami, zawsze niezapomniani, stajmy się legendami.
Yo.
Yo. Yo. O, okej.
Skoro już jesteś z nami
wiesz, że trudnie za najciemniejsze od męty otchłani. Musisz wiedzieć, że droga do jest niebywale wyboista. Nikt nie mówił, że będzie łatwo, nie myśl też, że chcemy cię wykorzystać. Chodź, skręćmy tu. Czemu tak nerwowo dychasz i masz tak niestabilny puls? Spokojnie ziomuś, wyluzuj się trochę. Już nieraz przyprowadzałem tu innych.
Uważaj ziomek!
Słuchaj Arso.
Co?
Koleś upadł.
No.
Może jak wszyscy dostanie zastrzyk głowę.
No okej.
Tak więc biorę moje brudne igły, zaszczepiam mu w tył czaszki to, dzięki czemu poczuł się jak nigdy. Teraz już nie ma wyjścia,
musi do nas przystać.
Tylko na początek musi się porządnie wyspać, bo bycie jednostką Legionu A K jest męczące. Armia naszych ludzi razem z nami Na pytanie, czy warto być w naszej rap grze, każdy odpowiada:
podbija Polskę. od teraz na zawsze. Przejdź się z nami między tymi ulicami, dołącz do naszej kompanii, my przez hip-hop zwerbowani.
Przejdź się z nami, w jednej ręce z podpisami, w drugiej majkę zaciskamy, stajmy się niepokonani. A,
przejdź się z nami pod ciemnymi chmurami, my ciskamy wersami, niczym Zeus piorunami.
Przejdź się z nami, wznieśmy się ponad górami, zawsze niezapomniani, stańmy się legendami.
Przejdź się z nami.
Tararau, tarau.
Przejdź się z nami.
Tararau, tau, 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 tau.
Przejdź się z nami.
Tararau, tau.
Przejdź się z nami.
Ten, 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 tarau.
Teraz premierowy kawałek, który napisaliśmy w poniedziałek. Nocna straż.
Jo. O.
Widzę rzeczy, których nie chcę widzieć. Widzę strach w oczach tych, którzy nie zdołali się wywinąć mi. Nie chcę tego robić, ziom. Coś mi jednak rozkazuje zbierać cały twój życiowy plon. Nie mam wolnej woli, nie mogę sterować własnym ciałem. Coś opanowało mnie, czego ciężko będzie się pozbyć, wiem to na pewno. Na moją głowę wpłynął radioaktywny psychozalew. Nie powinien mówić tego, lecz zbliża się koniec bajek. Nie humanitarny ja, albo raczej ktoś pod moją skórą. Z widoku na świat zabieram ci prawie wszystkie kolory z palety barw. Ach, jego dom to mrok lub półmrok, więc zostawię tylko odcienie czerni. Wodzisz wzrokiem bez sensu, nie znajdziesz lux in tenebri. Chciałbym ci pomóc, lecz co zrobić, nie mam wolnej woli. Pamiętam, że chciałem mieć tu staż, teraz mnie to boli. Miałem być zwykłym strażnikiem nocnym, lecz to był podstęp. Zrosłem się z nocą i teraz jak ona burzę mury psychy mocnych.
Cokolwiek zrobię, już zawsze będę tu, wbrew mojej woli.
Jestem ze straży nocnej.
Nie wiedziałem, co mnie czeka, jakie będą echa.
Jestem ze straży nocnej.
Nie wychodź po zmroku, jeśli nie chcesz mnie spotkać.
Jestem ze straży nocnej.
Nic nie poradzę na to, bo a.
Jestem ze straży nocnej.
Zachodzi słońce, wschodzi moja wola życia. Wychodzę, gdy jest ciemno, gwiazdy płoną już nade mną. To jest moja chwila. Mogę chodzić w blasku światła. Wybrałem inną drogę, z mrokiem jesteśmy jak bracia. Ubrany w mundur, nocny obchód robię. Każdej nocy poznaję nieznaną wcześniej drogę. To jest jak fenomen, to jest częścią krwiobiegu. Nie pytaj czemu, nie pytaj też w jakim celu. Nie widzisz mnie za dnia, bo w dnie tu mnie nie ma. Są dla mnie ekstremal, noc jest dla mnie zbawienna. Noc jest coraz bliżej, szybko czas mi się kończy. Pora zwiększyć tempo, nim nic coś mnie wykończy. Więc słuchaj mnie ziomek, nim coś ci się stanie, gdy zobaczysz tunel z białym światem. Idź w mroku otchłanie, jestem Arson, zapytaj tam o mnie i pamiętaj, jestem ze straży nocnej.
Jestem ze straży nocnej.
Cokolwiek zrobię, już zawsze będę tu, wbrew mojej woli.
Jestem ze straży nocnej.
Nie wiedziałem, co mnie czeka, jakie będą echa.
Jestem ze straży nocnej.
Nie wychodź po zmroku, jeśli nie chcesz mnie spotkać.
Jestem ze straży nocnej.
Nic nie poradzę na to, bo a.
Jestem ze straży nocnej. Dzięki.
Dzięki za uwagę.